Cześć Lawendy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i witam Was w kolejnym odcinku z Nightmare Legacy albo Koszmarne Pokolenia. Nie wiem, w sumie zastanawiam się, czy nie zmienić nazwy tej serii na Koszmarne Pokolenia. <laughs> To w sumie by było całkiem fajne, więc możecie mi dać znać, co o tym myślicie już tak na samym początku. <laughs> Dzisiaj będziemy mieć imprezę halloweenową, między innymi, ale też oczywiście będziemy troszeczkę pracować nad umiejętnościami i w ogóle. No i myślę, że też założymy sobie małą firmę, ponieważ uzbierałam pieniążki, tak, dlatego Chloe ma teraz taką bardzo niezadowoloną minę, ponieważ troszeczkę ją wymęczyłam, troszeczkę bardzo. No ale jeszcze mi za to podziękuję, ok? Jeszcze mi za to podziękuję. Także zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału oraz łapeczkę w górę. No i lecimy z odcinkiem. I jak widzicie, zarobiliśmy troszeczkę pieniążków. Ja tutaj z nią w sumie głównie tutaj pracowałam, robiliśmy drony, robiliśmy zabawki, ja po prostu je sprzedawała, bo no słuchajcie, potrzebujemy kasy, potrzebujemy kasy, więc ja nie chciałam się bawić tam w żadne jakieś handlowanie przy tych stoiskach i w ogóle, więc po prostu je sprzedałam w taki najprostszy sposób, jaki istnieje. Tak, troszeczkę również mamy, znaczy no może w sumie nie troszeczkę, bo tak naprawdę mamy 12 chipów komputerowych i 13, przepraszam, bo 12 jest nam potrzebnych do stworzenia naszego robota, więc już jakiś tutaj progres mamy, tak. Co prawda ja po prostu je kupiłam, ale chciałam mieć już chociaż jedną rzecz zaznaczoną, tak, odhaczoną, o. No okej. I jak widzicie, mamy dzisiaj Halloween, no i widzę, że nasza Chloe nie jest zbyt wielką fanką Halloween, ponieważ lubi tylko przebieranie się, a resztę tutaj tradycji ignoruje. No ale w sumie się nie dziwię, bo ona jest samotniczką, tak? Przypominam, że ona jest samotniczką, więc pewnie dlatego po prostu te tradycje ignoruje. Ja już ogólnie przygotowałam sobie lokację i będziemy sobie tam robić imprezkę, także myślę, że będzie fajnie. Zobaczymy, mam nadzieję, że Chloe się będzie dobrze bawić. No i założymy sobie również tą firmę, tak, założymy sobie również tą firmę. Ona jest tak naprawdę niezadowolona, ponieważ ma obawę przed niespełnieniem marzeń, ale spokojnie dzisiaj jej spełnimy marzenie o założeniu małej firmy, ale to później, już teraz nie będziemy się tym zajmować, tylko po imprezce. Imprezkę mamy bodajże, jak dobrze pamiętam, na 18, tak, na 18 w Ravenwood, chyba ten świat z Życie i Śmierć, tak, kupiłam sobie ten dodatek niedawno i teraz będę się nim po prostu zachwycać, bo jest naprawdę bardzo fajny, graliśmy sobie na live, tak, zapraszam w ogóle bardzo serdecznie na live na moim kanale, ale dobra, już koniec tych reklam chyba. Myślę, że możemy sobie przejść już do życia, no i zobaczymy w sumie, co się stanie do czasu tej imprezy, bo tak naprawdę nie mam jakichś większych planów. Myślę, że możemy troszeczkę czasu z naszym kotkiem spędzić, bo może jej się poprawi przez to humor, no zobaczcie, zobaczcie.
Zobaczcie, zobaczcie, coś tam troszeczkę się uśmiechnęła, także zwierzątka to jest zawsze najlepsze lekarstwo na smutek, na złość. I wiem to z praktyki, ponieważ sama dokładnie tak mam. Okej, coś już się wydarzyło, jakiś błąd, to ale dobra, nieważne, ignorujemy to. Wiesz co, ty mogłabyś w sumie może na przykład posprzątać, tak? Mogłabyś posprzątać i może zrobimy jakieś słodycze na imprezkę. O, to jest całkiem dobry pomysł. Możemy coś tam zrobić, pomimo że ona jakoś tam nie jest wielką fanką tego, ale możemy spróbować. Możemy zrobić na przykład kwaśne żelki na przyjęcie, tak? Zobaczymy, zobaczymy. Mogę Wam jeszcze pokazać, że ona ma tak, 7. poziom programowania oraz 7. poziom już robotyki, także myślę, że naprawdę bardzo dobrze nam idzie. Jeśli chodzi o naszą aspirację, no to już tutaj jest troszeczkę gorzej, tak. <laughs> Musimy się też zabrać za tą aspirację, w sensie nie musimy, no ale możemy, wiecie, spróbować chociaż coś tutaj porobić w tej aspiracji. No to możemy też się za to zabrać. Skoro mamy jeszcze tyle czasu, to możemy poćwiczyć tą analizę i dyskusję, chociażby przed lustrem, tak naprawdę nie musimy nigdzie tam jeździć. Chociaż nie wiem, czy teraz nie odbywają się jakieś tam różne rzeczy, w ogóle tak, bo my tu jeszcze jesteśmy w tej gildii dyskutantów i też przydałoby się robić te różne jakieś tam zadania. Oglądaj kanał z wiadomościami. No dobra, no to w sumie możemy tak naprawdę to zrobić za chwileczkę. Szukaj informacji z dowolnej dziedziny. Aha, to już musimy mieć do tego maszynę archiwizującą, dobra, no i dyskutować na dany temat, okej. No dobra, możemy w sumie to zrobić, możemy się wybrać do klubu studenckiego i tam coś porobić, no do 18 mamy jeszcze mnóstwo czasu, także dlaczego by nie? No, troszeczkę jej nie wyszły te żelki, kwaśne żelki, jakość kiepska, ona od razu je aż po prostu chowa, o matko Chloe. Dziewczyno, <laughs> spokojnie, kochana, spokojnie. <laughs> No i dotarliśmy już z naszą Chloe do klubu studenckiego. Jak widzicie, ona jest bardzo niezadowolona. Jest bardzo niezadowolona. Naprawdę, kochana, ja wiem, ale spokojnie już dzisiaj, w sensie no, na tym odcinku spełnisz swoje marzenie i wszystko będzie dobrze, okej? Nie denerwuj się, cierpliwości. No i teraz ogarnęłam, że my poszliśmy w ogóle do złego klubu studenckiego, bo jesteśmy na Foxbury, a my jesteśmy na Britechester. Także super. Nie wiem, czy to dobry pomysł, żebyśmy tutaj zostali, ale dobra, może nic się nie stanie, może nikt się nie zorientuje, okej? <laughs> A bo tutaj zobaczcie, oni mają stanowiska w ogóle do robotyki. Wydaje mi się, że w Britechester to nie ma. A czy to jest ta maszyna archiwizująca? Wydaje mi się, że nie, że ona jest tylko w bibliotece. Tak, to jest normalny komputer. Chyba że jeszcze gdzieś na górze jest ta maszyna.
Zobaczmy sobie, zobaczmy. No nie ma, ale oni tu mają bardzo fajnie. O kurczę. Tak, Chloe po prostu przyszła sobie zwiedzić, zobaczyć, jak to u nich wygląda, czy jest lepiej. <laughs> Tak, może kurczę rozważy zmianę jednak uniwersytetu, ale nie, raczej nie, raczej tego nie zrobi. Aha, bo jeszcze po tej stronie są różne tutaj ten, ale tutaj widzę, że też nie ma tych takich komputerów, nie ma komputerów, których potrzebujemy, ale mają też basen. O kurczę, no Chloe, Chloe, zobacz, mają miejsce do imprez, no naprawdę bardzo fajne miejsce. No ty się lepiej zastanów, czy ty na pewno chcesz studiować na Britechester. <laughs> A wiecie co, Chloe jednak zmieniła zdanie i poszła sobie po prostu do biblioteki, tak? <laughs> Poszła sobie do biblioteki, no i tutaj spróbujemy wyszukać jakieś tam informacje. Mam nadzieję, że w tej bibliotece jest ta maszyna, no ale raczej powinna być. Matko, w ogóle jaka wielka ta biblioteka, <laughs> ale też ozdobiona ładnie na Halloween, bardzo, bardzo fajnie, podoba mi się. Okej, to teraz ja muszę tutaj wyszukać tą maszynę. Przy okazji się w sumie porozglądam, bo jeszcze tutaj nie byliśmy, prawda? No fajny, fajny, taki vibe typowo studencki, tak mi się przynajmniej wydaje. Okej, ale gdzie jest dla mnie jakiś komputer? O, zobaczcie, znalazłam. To jest chyba ta maszyna, prawda? Tak mi się przynajmniej wydaje, że to jest ta maszyna. Okej, ale nie widzę sieć. Gdzie ja mam to dokładnie zrobić? To jest na pewno ta maszyna? Czy to jest na pewno ta maszyna? Teraz to już sama nie wiem. Jeśli nie, to ja po prostu wstawię tą, która powinna być. No i dobra, zamieniłam. Okazało się, że w sumie te komputery są do siebie bardzo, bardzo podobne. Ale dobra, szukaj informacji na temat i no nie wiem, co byś tam chciała sobie poszukać, co by tam do ciebie pasowało. Sprawność fizyczna na pewno nie. Umiejętności literackie być może, miejscowe tajne stowarzyszenie. O, poszukajmy sobie o tym miejscowym tajnym stowarzyszeniu, bo to w sumie też mnie... Ojejku, ojejku. Obchody Dnia Rodziny. Nie, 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 my później się tam wybieramy do Ravenwood. <laughs> W sumie mnie ciekawi to tajne stowarzyszenie, bo ja też nigdy w życiu jakoś tak specjalnie się tym nie interesowałam, tak szczerze, i nigdy nawet tego nie zrobiłam sama. No to może coś tam się uda wyszukać i kto wie, może nasza wkurzona Chloe odkryje jakąś tajemnicę na temat tego stowarzyszenia. Błąd 404, coś poszło nie tak z twoim wyszukiwaniem. Spróbuj ponownie lub zmień wyszukiwaną frazę. O kurczę, widzicie, te tajne stowarzyszenie jest tak tajne, że nawet nie można o nim nic wyszukać. Okej, a czy to nam się zaliczyło do zadań? Nie zaliczyło się, no dobra, no to w takim razie jeszcze raz i na przykład może coś takiego prostszego, coś co raczej nie będzie szyfrowane, może profesjonalne i amatorskie majsterkowanie. O, to nam się w sumie może przydać, Chloe. Także nie odchodź od komputera, tylko siadaj przy nim z powrotem i szukaj.
Beka, my teraz nie mamy czasu, później się zobaczymy. Później się zobaczymy, moja droga. Ale okej, udało się i zaliczyliśmy jedno zadanie, super. Czy jest tutaj telewizja? To mnie zastanawia. Czy jest tutaj telewizor? Chociaż w bibliotece wątpię, że będzie coś takiego, ale możemy sprawdzić, bo tutaj widzę, że się dzieje naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ogólnie podoba mi się, jak to tutaj wygląda i myślę, że będziemy sobie tutaj przychodzić. Nie widzę komputera, no co w sumie ma sens, ale czy my na przykład możemy dyskutować sobie na jakiś temat, żebyśmy też sobie zaliczyli to. Na przykład, czy prace domowe coś wnoszą, czy gnomy... Dobra, na przykład niech będzie to i z naszym kolegą. Oj, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Może po prostu z Wiktorem. O, to będzie dosyć śmieszne, tak myślę. Aha, okej. Coś już mi się tutaj zacięło. Coś mi się tutaj zacięło, także jeszcze raz to klikam i aha, dobra, z Wiktorem już nie możemy, więc jednak musimy z Liamem. No dobra, trudno. Mam nadzieję, że się nie pokłócimy, słuchajcie. Mam nadzieję, że się nie pokłócimy i że to nie będzie jakieś friends to enemies. Okej, chyba to nie wyjdzie, bo coś tutaj nie działa. Może on jest po prostu za daleko, nie wiem. Spróbujmy jeszcze raz, tak, spróbujmy jeszcze raz. Ostatni, może tym razem się uda. Dobra, idzie, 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 okej. No i udało się. Aha, dobra, jednak się nie udało. No cóż, <laughs> myślę, że wrócimy sobie do domu, ogarniemy się na imprezkę i będziemy już po prostu czekać do tej 18. No, coś tam nam się udało zrobić, więc zawsze to jakiś tam krok do przodu. <laughs> A zobaczcie, on dopiero teraz przyjechał. No trudno, słuchaj, my już nie mamy czasu. Zobaczymy się zresztą za chwileczkę na imprezie, mam nadzieję. Powiem wam, że naprawdę bardzo mi się podoba Britechester. No, bardzo mi się podoba. Szkoda, że te budynki nie są funkcjonalne i nie możemy tutaj mieszkać, ale ogólnie sam vibe jest ciekawy i podoba mi się. Chloe podjada swoje żelki niedobre. Czemu jesteś zdenerwowana? Zjedzenie kwaśnych żelków, słodka furia. Ojejku, no to niedobrze. Boże święty, dziewczyno, ty mi tutaj po prostu padniesz przed w ogóle końcem tej serii, naprawdę. O, zaczyna się już impreza, także idziemy, moi drodzy. Mam nadzieję, że będzie to coś fajnego w miarę, że to nie będzie totalna klapa, jak to czasem bywa z tymi imprezami. Oj, Chloe, jak ty ślicznie wyglądasz. Boże, ona dalej jest biedna, niezadowolona, ale zobaczcie, przebrała się za wiedźmę, tak? Przebrała się za wiedźmę. Widzę, że Angela ma również podobny strój, tylko w innym kolorze. Tutaj Candice również ma inny strój, w sensie taki jak tutaj Angela. Ten się przebrał za cheerleadera, <laughs> za pokojówkę, za wróżka, a ten, nie wiem kim ty jesteś, jakimś ze Star Warsów kimś chyba. No dobra, bardzo fajnie wszyscy wyglądacie. Tutaj już mamy pana Saszę od miksologii. Może wam pokażę tak tutaj o z góry ten Ten właśnie budynek, ten nasz klub nocny, bo to jest jako klub nocny, tak. Dałam go do Ravenwood, bo stwierdziłam, że w sumie pasuje, niech będzie. Zazwyczaj ja tak raczej nie mieszam tych miast i staram się trzymać w maksymalnie dwóch, no ale w sumie tutaj możemy zrobić wyjątek, wiecie, impreza halloweenowa, no to można troszeczkę sobie zaszaleć, tak. Ja bym w ogóle jeszcze zatrudniła, aha, DJ już jest, okej, no to super, że jest już DJ. Bardzo mnie to cieszy, co prawda ja mam tu chyba wyłączone dźwięki, ponieważ na live musiałam sobie wyłączyć, żeby nie mieć praw autorskich, a myślę, że tak zostawię, tak że musicie sobie po prostu muzykę wyobrazić. Chociaż wydaje mi się, że wy i tak... Chloe, proszę cię, ja wiem, że ty jesteś zdenerwowana, ty jesteś jakąś złą wiedźmą, tak, ona po prostu się wczuwa w swoją postać, okej? Ona się po prostu wczuwa w swoją postać. U, i mamy żelki, ale fajnie, słodycze. Weź sobie przysmak i możesz... Aha, oczywiście to nie działa. Dlaczego? Na tej parceli jest zatrudniony, no dobra. To dlaczego nie mogę nic u niego zamówić? Ja bardzo ogólnie lubię te akcesoria upiorności. Ja myślę, że one są bardzo niedoceniane, tak mi się przynajmniej wydaje, nie wiem. Skoro nie mogę nic zamówić, to pójdziemy sobie potańczyć. A dlaczego nie możesz? No to przecież jest muzyka, w sensie ja wiem, że nie słyszymy jej teoretycznie, ale wy powinniście ją słyszeć. Wysoka. O matko, totalna klapa już się zaczyna. Już się zaczyna klapa, moi drodzy. To wiesz co? O, co tam robicie? Nie wiem, co robicie, ale możesz na przykład porzeźbić sobie chociaż w dyni. Zrób sobie kotka, tak, o, zrób sobie swojego bursztyna. No wiecie, Chloe nie lubi tych Halloween, więc w sumie się nie dziwię, że tak jakoś nie chce specjalnie tutaj nic takiego robić. Zobaczcie, no ona się naprawdę nie czuje zbyt dobrze, więc ja ją troszeczkę zmusiłam do tego. Przepraszam, kochana. Napawania się pełnią księżyca w Dolinie Szeptów rozpoczyna się właśnie księżycowa uczta. U, a może Chloe się wymsknie z imprezy i tam pójdzie, słuchajcie, <laughs> żeby spędzić trochę czasu sama. Okej, Chloe poszła sobie tańczyć gdzieś tutaj na dole, słuchajcie. No jak widzicie, stara się tutaj troszeczkę socjalizować ze swoimi znajomymi i nie tylko. Nawet Katrina przyszła, nawet Katrina. O, widzicie, od niego możemy coś sobie zamówić, także zamówmy coś. Co tam się dzieje? Tańcz, słuchaj, jak Celine panikuje. Dlaczego panikuje? Nie wiem, ale zamów swojego ulubionego drinka. Zobaczymy przy okazji, jaki jest twój ulubiony drink. Ojejku, czy to naprawdę będziesz odrabiać lekcję? Boże, to jest taki Gabriela Montes moment, dosłownie. Błagam, uspokój się, no co ty w ogóle robisz? Co to jest za drink? Pokaż mi, bo ja nie wiem. Mogę zobaczyć, jaki to jest drink, czy nie bardzo? O, aż dwa sobie zamówiła, okej. Okej. Chloe chyba chce naprawdę bardzo się rozluźnić i... Ojejku, Candy, co tak blisko nas stoisz? Hmm?
Co tak blisko nas stoisz? Czy ty nas chcesz? Czy ty nas chcesz, słuchaj? Chloe, słuchaj, wiesz, możesz tutaj sobie zagadać z Candy, skoro ona tak do ciebie podeszła, no to może coś tutaj jest na rzeczy, no nie wiem, no to jest impreza. Możesz się troszeczkę pobawić, także dawaj, flirtuj. Oj, dobra, ona chyba jednak nas nie chce, słuchajcie. <laughs> A potańcz sobie z Dominikiem, bo on wygląda na takiego kolegę, który cię lubi, więc możesz sobie z nim potańczyć po prostu. I tutaj jeszcze z Candice, tak, musical. Poflirtuj, dobra, wiesz co, no, a w sumie dobra, słuchaj, możesz zaszaleć sobie ten jeden raz, gadka na podryw jakaś, nie wiem, co tam chcesz. A widzicie, jej się spodobało, jej się spodobało. <laughs> Pochwal jej wygląd, powiedz, bardzo ładnie wyglądasz, bardzo ładnie wyglądasz. Już tutaj, wiecie, alkohol zaczyna uderzać, już Chloe się troszeczkę bardziej wyluzowała, już coś tam zaczyna działać i no wiecie, to nie musi wcale oznaczać nic takiego poważnego, prawda? No bo my mamy inne plany co do naszej Chloe. Nasza Chloe tutaj będzie z robotem, tak? Ja wciąż się trzymam tego pomysłu spokojnie. <laughs> Ale to nie znaczy, że nie możemy gdzieś tam w międzyczasie się troszeczkę tutaj, no, zabawić, prawda? Zrób masaż, ona by chciała jej masaż zrobić, no to nieźle, nieźle. Możecie sobie na przykład razem potańczyć. O, ona nawet poszła z tej strony, żeby na nas popatrzeć. Widzieliście, jak na nas zerka. Obejrzyj. Nie, ja chcę tutaj coś jeszcze porobić z nią. Dobra, przestań na razie tańczyć. W ogóle to by się chce siku bardzo, także zaraz pójdziesz do łazienki, żeby tutaj się nie posikać przed Candice i innymi w ogóle. A impreza zaraz się skończy. Tak, już się skończyła w sumie, więc no niestety Chloe nie udało się. O matko, my już mamy zimę. Aha, i co, nie możesz tutaj się załatwić? Serio? Dlaczego? Okej, to ci przeszkadza. No w sumie mniejsza z tym, bo my i tak już wychodzimy. No, Chloe się nie udało pocałować Candice, ale to nic, przynajmniej troszeczkę sobie poflirtowała. Taki niewinny flirt nie zaszkodzi. <laughs> Ale myślę, że my już sobie po prostu wrócimy do domu, żeby się wyspać, żeby mieć siłę na następny dzień, tak, bo będziemy zakładać swoją pierwszą firmę. No i mamy już zimę, bo chyba nie dokończyłam swojej wcześniejszej myśli, tak, mamy już zimę, moi drodzy. No to tak jest właśnie na krótkim życiu, słuchajcie. Ja jestem ciekawa, ile nam zostało dni do zmiany grupy wiekowej. 6 dni. Czas leci bardzo, bardzo szybko, naprawdę na krótkim życiu, no ale no to jest koszmarne, to są koszmarne pokolenia, tak? No to nie ma co się dziwić. <laughs> Chloe już wstała i ja wiem, że ona jest głodna, ale ja bym chciała już mimo wszystko z nią założyć tą firmę. Więc zróbmy to, zróbmy to, będziemy sobie to robić razem, tak. <laughs> Nie zastanawiałam się co prawda nad nazwą w sumie, ale możemy coś pokombinować z jej nazwiskiem, czyli na przykład niech będzie to Moon Robots.
Moon Robots albo Robot, nie wiem, naprawdę nie wiem. <laughs> Także jeśli macie jakieś lepsze pomysły niż to, to możecie dać mi znać, bo to chyba można sobie później <laughs> zmienić. Dlatego na razie po prostu ustawię Moon Robots. Nie wiem, na ile mi się podoba ta nazwa, ale to nic. Dobra, czy będzie nam tutaj coś tak w miarę pasować do naszego tego? Myślę, że chyba to będzie najlepsze. Tak, zdecydowanie to. Także dajemy to. No i teraz dodaj nową aktywność. Tak naprawdę na sam początek w sumie to my po prostu będziemy sobie sprzedawać te różne nasze zabawki. Także ja nic nie będę ekstremalnego robić, bo zresztą no nie mamy za bardzo też na to funduszy. Dlatego muszę teraz poszukać. W międzyczasie na pewno później gdzieś tam będziemy sobie to wszystko usprawniać, ale na razie teraz tylko tak, gdzie ja tutaj to znajdę? Muszę poszukać, to czekajcie, bo jak zwykle się tutaj zawsze gubię. A wiecie co, w sumie tak sobie myślę, co wy na to, żebyśmy dali buduj roboty. Buduj roboty, może ktoś za nas zbuduje robota, co wy na to? Ja myślę, że możemy spróbować, nie mam pojęcia, czy to zadziała, ale dobra, bo muszę znaleźć jeszcze kolejną opcję. Chociaż w sumie do kupowania chyba nie potrzeba aktywności, prawda? A nie, przeglądaj i kupuj produkty. Dokładnie o to mi chodziło. No i oczywiście opłata za wstęp. Aha, bo musimy jeszcze biletomat sobie kupić. Dobra, to zaraz to zrobimy. Zobaczymy, czy nas w ogóle będzie na niego stać, słuchajcie. Dodaj kryteria klientów. Ja myślę, że wszyscy w sumie, wszyscy mogą do nas przychodzić, jeśli chodzi o wiek, ale na przykład dałabym też umiejętności, tylko że to nie będzie wymagana, tylko taka, wiecie, dodatkowa rzecz, że może właśnie ktoś przyjdzie, kto się interesuje bardzo robotyką. Okej, i myślę, że tyle wystarczy, tak mi się wydaje, zobaczmy, co tam jeszcze jest. No i dobra, modyfikator cen zostawiamy sobie na razie plus 0% i tworzymy firmę, tworzymy firmę. No i dobra, zostało nam 108 simoleonów, tak, i spełniliśmy marzenia i Chloe teraz jest zadowolona. <laughs> Już nie będzie tutaj na mnie krzyczeć. Kochani, nie stać nas nawet na biletomat, masakra, nie stać nas na biletomat, nie stać nas na żadną w sumie nawet półkę, gdzie moglibyśmy postawić te różne nasze rzeczy. I ja nie wiem, co ty teraz chcesz, Chloe, zrobić, ale chyba musimy, zanim cokolwiek tutaj zrobimy, to musimy sobie coś zrobić, myślę, że chociaż jakąś jedną rzecz i bardziej się będzie opłacać zrobić jakiegoś drona, więc rób po prostu pierwszego lepszego, sprzedamy sobie go <laughs> i będziemy mogli coś kupić, mam nadzieję, że chociaż jakąś półkę. No i dobra, udało się, więc ja to sprzedaję. No i stać nas na biletomat, który jest tańszy, no ten jest tańszy trochę, także na razie będziemy mieć o taki biletomat. I nie stać nas znowu na żadną półkę. <laughs> No niestety, ale myślę, że to jest już jakiś tam krok w przód. Bo ja w ogóle jeszcze zapomniałam Wam powiedzieć, że ja wrzuciłam ją na razie do pracy baristy, żeby coś tam sobie dodatkowo jeszcze zarabiała.
Więc widzicie, Chloe jest naprawdę bardzo zapracowaną osobą. Nie dość, że studia, to jeszcze firma, to jeszcze praca. Także naprawdę bardzo dużo obowiązków jak na Sima, który żyje na krótkim życiu. <laughs> Dobrze, że mamy jeszcze ten śmietniczek, który nam daje pieniążki dodatkowe. To bardzo, bardzo pomaga. W ogóle jeszcze mi się przypomniało, że moglibyśmy na przykład wygłosić swoją prezentację, bo to też jest ważne. No i myślę, że się tym po prostu zajmiemy, a już na następny odcinek będziemy się zajmować naszą firmą. Już na pewno nie będziemy robić tego teraz. Ja myślę, że też chociaż ten jeden dzień sobie z nią tutaj przegram, porobimy sobie różne robociki, żeby też mieć coś do sprzedaży, chociaż jakieś dwa na sam początek, czy tam trzy. No ale musimy też tutaj trochę się wziąć za te studia, nie zapominajmy o nich, bo inaczej będziemy mieć bardzo kiepską ocenę. <laughs> Ale coś czuję, że i tak nie będziemy mieć najlepszej oceny, no ale trudno, mi tam w sumie nie zależy, żeby skończyć z jakąś tam super ekstra oceną. Okej, no i udało się. Aha, nie możemy jej wygłosić, bo możemy ją wygłosić w dni robocze pomiędzy 8 a 16:30. No dobra, no to w takim razie ja myślę, że po prostu zrobię to już poza kamerą. Lubię pracować nad sprawnością fizyczną, bo przeciągnęła się dwa razy. Okej, spoko, niech będzie. O, teraz idzie odrabiać lekcję. Widzicie, Chloe się wreszcie wzięła za swoje studia. Dobra, zobaczyłam sobie i stać nas na taką malutką półeczkę, więc myślę, że to jest lepsze niż nic. Możemy sobie ją tutaj postawić. Zostały nam 3 simoleony i nawet nie będziemy w stanie nic teraz zrobić. <laughs> No ale trudno, trudno, trudno. I ja myślę, moi drodzy, że będziemy sobie już kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. No i już w następnym odcinku coś tam próbujemy sobie pokombinować z tą naszą malutką firmą. Będziemy tutaj, wiecie, się starali, <clears throat> przepraszam, rozwijać i zrobimy z tego taką, powiedzmy, sprzedaż garażową, tak? No, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że coś z tego będzie, tak. <laughs> No i zastanawiam się jeszcze, czy uda nam się tego robota zbudować. Coś obawiam się, że nie bardzo, no a jednak musimy pracować nad kolejnym pokoleniem. W sensie, no wiadomo, my z robotem dziecka chyba nie możemy mieć, <laughs> prawda? No nie możemy być z robotem dziecka, ale zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. Jak nie, to wymyślę coś innego. W sumie na pewno w galerii są jakieś roboty, które możemy gdzieś sobie tutaj wprowadzić. <laughs> No zobaczymy jeszcze wszystko. Na razie nic nie będę tutaj zdradzać w sumie, bo sama nawet nie wiem, co mogłabym zdradzić. <laughs> Okej, przesyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. No i widzimy się w kolejnym odcinku już za tydzień. Pa, pa!